Witam wszystkich serdecznie i zapraszam na kolejny film, w którym chciałbym pokazać kolejny skórek, który posiadam. To jest dominant trójbarwny. Tu mamy takie trzy kurki, które są praktycznie jak dwie krople wody <laughs> albo trzy krople wody. One są bardzo do siebie podobne. Jedną mamy taką jaśniejszą, no i koguta. Koguta, jak widać, taki kogut, który jest bardzo ładnej budowy. No i kurki, no jedna jest jaśniejsza, <clears throat> cztery te kurki zostały właśnie jako na ten sezon lęgowy. Cztery kurki, jeden kogut. No i reszta, powiedzmy, nie spełniała takich wymagań co do standardu. Pewnie, że ktoś mi jeszcze tam pewnie napomni, że kura dominant trójbarwny to jest jeszcze nie jest kurą, która jest zarejestrowana jako oficjalna rasa. No ale będziemy pracować nad tym. Ja utrzymuję te kury już w sumie 3 lata. No i z takim rezultatem chętnych zapraszam do cofnąć sobie do filmu, który był no, 3 lata temu chyba był pierwszy film, którym właśnie prezentowałem właśnie te kury z dominanta trójbarwnego <clears throat> i cały czas utrzymuję właśnie te kury w takim, powiedział, standardzie i one są takie kopiowane i uzyskuję bez przerwy taką, no to w sumie potrzebne są 3 lata, żeby rejestrować rasę. No i jak może będą chęci, no to zabawimy się właśnie w rejestrację. Zobaczymy, jak ten rok, jaki ten rok będzie. No ale tak jak widać, kurki na pojedynczym grzebieniu i tak samo kogut mocnej takiej budowy. Tylko że on już, powiedzmy, że ten kogut ma lat 2. Teraz będzie miał trzeci rok. On już tam przez to, żeby utrzymać krew, no to były kurki robione z innych. Ciężko jest tak samo o materiał, żeby cokolwiek. One może jak skończą jeść, to się zaprezentują, ale one mają dużo lepszą budowę niż te kury, które były jeszcze 2 lata temu. Ładniejsze, pełniejsze te kury. No i tak samo jak jeżeli chodzi o koguty i kury podkarpackie, one są tej samej, powiedzmy, postury. Wagowo mniej więcej tak samo wychodzi, powiedzmy, że koguty mają wadze powyżej 2 kg do 2,50. No, nigdy nie było tak do końca tak sprawdzane, ale takie masywne koguty. No i kury tak samo, koło kilo 80.
kurka taka waży. No i jeżeli chodzi o kurę, no to taka, tak jak widać, spokojna, bardzo ładne kury, spokojne i no i noszące jajka takie stabilnie cały rok. Te jeszcze są młode, jeszcze może teraz są taka pogoda tak samo. Te kurki wszystkie są cztery <clears throat> młodziutkie kurki i one jeszcze nie zaczęły nosić. No ale to już powiedzmy, że już na nie przychodzi pora, ale u mnie przeważnie to tak wszystkie kury są dzielone w styczniu. Powiedzmy już ten zabieg już zrobiony z takim troszeczkę z bólem, jak to zawsze bywa, jak są przez jakiś tam okres chodzą swobodnie, no i muszą się teraz przyzwyczaić, że to inny wybieg, tutaj nie można wychodzić i tak dalej, także mniej więcej tak to wygląda, ale tak jak w styczniu wszystkie kury są dzielone, to no powiedzmy, że tam tydzień czasu jest takiego no dużego kłopotu. Ogólnie to teraz nawet ta pogoda daje dla hodowców wyzwanie, bo powiedzmy, że do wczoraj jeszcze katastrofalna, jeżeli chodzi o deszcz, a od dzisiejszego dnia będą znowu mrozy. Także hodowcy w tym roku jeszcze, no nie przypominam sobie jeszcze takiego roku, że był aż tak mokry, cały czas padał deszcz. No i kończy się deszcz i zaczyna, no od jutra są już zapowiedzi, że będzie śnieg. I jak była temperatura plus 10, to teraz jest w zapowiedziach do minus 15. Także <clears throat> skoki takie temperatur. No i ogólnie na zewnątrz to dlatego te filmy są w środku, bo na zewnątrz pewnie każdy tak u siebie, tak samo jak z tego co pewnie tam na podwórkach, no to jest Armagedon błotny, bo to jest wszędzie, jest niesamowicie mokro. Dlatego te filmy są właśnie nakręcane tutaj w środku. No jak widać, wszystkie te kurki mają takie skoki żółte. No i takiej budowy są takie ładne, pełne kurki. I tak jak widać, tak kolorystycznie takie są właśnie tego. I tak jak mówiłem, no są to fajne nioski. Nie jest to kura, która... O, będę musiał im właśnie wody tutaj przynieść, bo były chwile zatrzymane tutaj, żeby właśnie nakręcić, zaraz będą wypuszczane. No też przedtem też pogoda nie była za specjalna. No ogólnie pogoda Powoduje to, że jest dużo, dużo więcej pracy, no ale no tak to jest właśnie życie hodowcy. Pogoda nie zawsze pogoda dopisuje, no a tak jak mówiłem, no ten rok jest wybitnym rokiem, którym deszcze padając praktycznie jak nie śnieg, to deszcz, deszcz ze śniegiem i teraz takie właśnie będą duże przymrozki, raczej duże mrozy. Z tego co nie wiadomo na ile się to sprawdzi, ale fronty pewnie takie przychodzą, gdzie będą już właśnie z dużym mrozem. Także to też nie fajnie. Jak przedtem było nieprawdopodobnie mokro, no to teraz będzie znów mroźno i miejmy nadzieję, że ta wiosna będzie dużo lepsza niż ta zima, bo ta zima taka rwana między deszczem a śniegiem, takie właśnie między mrozami a temperaturami dodatnimi. Także to nie jest nic fajnego, a poza tym no, ta ilość wody, która wszędzie jest, no może te mrozy troszeczkę osuszą, także może będzie trochę lepiej. A wracając do kurek, no tak jak widać, no kurki takie bardzo sympatyczne, bardzo ładne. Wielu osobom właśnie te kurki się podobają. No i kury, koguty charakterystyczne, takie trójbarwne, z dominacją czarnego koloru. One, tak jak mówiłem, ja już takie pierwsze te prace nad nimi były już 3 lata temu. No i uzyskujemy bez przerwy takie same kury, także. I co jeszcze chciałem, bo jest <clears throat> na rynkach na przykład pojawiają się też te dominanty trójbarwne, ale to nie ma nic wspólnego właśnie z tą kurą, która jest tutaj. Tamte kury są no, zupełnie, nawet samego umaszczenia są zupełnie inne, charakterystyka też jest inna, no i te kury są już takie no typowo tak na jajka. Te kury na przykład one nie mają, jeżeli tak jak kiedyś też wspominałem przy kurach podkarpackich, jeżeli są prawidłowo prowadzone, nie ma zachorowań, fajnie się właśnie zachowują przy takich kurnikach przydomowych, gdzie no tak jak u mnie na przykład nie jest to kurnik ocieplany, jest to drewniany kurnik, one są za te 4 kurki i kogut są właśnie za tymi drzwiami ażurowymi. Tu jest takie pomieszczenie, powiedzmy, że techniczne na przyszłościowo od wiosny będą tu kurczęta, zawsze tak jest. <clears throat> Także, ale to, tak jak mówiłem, no nie jest ogrzewane, nie są to kury wymagające specjalnej, tak jakiejś dodatkowej troski, no i w takich warunkach, takich zwykłych kurników, one bardzo fajnie się odnajdują.
Noszą stabilne i takie jajka, powiedzmy, że między 650 a 700 gram. Nieraz się zdarzają na przykład przy czubatkach i no to tam są 700 plus nieraz te jajka. Są takie potężne jajka, gdzie nawet ciężko jest je włożyć do inkubatora, bo jak są w inkubatorze, jest inkubator na koszyki, no to jedno koło drugiej tak przeszkadza. Także te akurat to takie 650-700 gram te jajka, takie fajne właśnie wielkościowo jajka, powiedzmy, że takie standardowe. No tak jak teraz będą młode kurki, no to one będą zaczynać je nosić od właśnie, będą zaczynać nosić od takich małych jajeczek, później będą stopniowo no, ta wielkość jajka i masa tego jajka będzie wzrastała. No i tak powiedzmy, że jak zaczną nosić, to ogólnie noszą cały sezon stabilnie, z jakimiś tam na pewno przerwami. Tak jak ja mówię, ja się zawsze nastawiam co roku styczeń, połowa, koniec stycznia, może nawet bardziej, koniec stycznia, połowa lutego. Wtedy już te dni są coraz dłuższe i te kury tak samo już dużo ładniej noszą te jajka i no ogólnie już jest, temperatury są dużo wyższe i te kury właśnie wtedy taką mają. Zimą też tutaj na przykład kury te podkarpackie bardzo ładnie noszą jajka teraz, nawet przy takich bardzo dużych wahaniach temperatur. Te jako, że były późniejsze, klute późniejsze, ale widać, że już one już są takie kurki, które są powiedzmy już osiągły ten wiek dorosły i to jest kwestia pewnie tygodnia do 10 dni, jak te kury zaczną już nosić jajka. Za chwileczkę właśnie je wypuszczę na wybieg. Dzisiaj będą miały właśnie sok. Jak przestaje padać, to ja właśnie daję do wody, no bo jak pada, to jest bez sensu. Bo u mnie kury są wypuszczane cały czas. Jak mają ochotę, to wchodzą do kurnika, ale tak to są cały rok są wypuszczane. Jak są wielkie mrozy, no to wtedy nie wypuszczam. No i wiatr i mróz. Jeżeli jest taki bardzo duży wiatr i duży mróz, no to wtedy właśnie, żeby uniknąć tych odmrożeń, zwłaszcza przy kogutach, w tych pojedynczych grzebieniach, no bo to jednak wysokość, ukrwienie tego grzebienia jest tego, no i często zdarzają się odmrożenia, to wtedy właśnie są niewypuszczane, a tak to chodzą cały rok i za chwilę właśnie będą miały dziś sok z kapusty.
To jest też ważne, żeby te kury nie miały dostępu do innego źródła. Tutaj jak deszcz padał cały czas, no to było bez sensu stosować ten sok z kiszonej kapusty. To jest taka powiedzmy taki naturalny sposób na odrobaczenie. Tak jak kiedyś też wspominałem przy kurach podkarpackich, to właśnie kiszona kapusta, jakiś zakwaszacz, tego ja używam jako zakwaszaną. Ogólnie zakwaszam cały czas wodę kurom. Czy to jest cytryna, czy to jest jakiś ocet jabłkowy, ale też kury dostają zakwaszoną wodę. Wtedy ta woda raz, że się nie psuje, dwa, te patogeny się nie rozwijają w środku i no i nie ma, tak jak wspominałem, no nie ma zachorowań. Fajnie właśnie się wychowują te kurki. Nie ma, nawet przy kurczętach to nie ma za bardzo tak, znaczy nie zdarzają się. Pewnie, że nieraz kurczę się wykluje takie słabsze, ale to już jest bardzo rzadko. Dlatego ja też staram się, żeby ta krew była cały czas odświeżana, żeby to pokrewieństwo nie było bliskie. Musi być w pokrewieństwie, żeby wychodziły te kurki takie ładne, jednolite i w budowie, i w kolorystyce, żeby one zbliżone były do siebie. Tak jak mówię, no jedna kurka jest dużo jaśniejsza, ale to też nie jest źle, bo no, mogły być ciut jaśniejsze te kurki. Tak jak widać, one są takie czerwono, troszeczkę mają takiego siwo-czarnego w centkę na czerwonym tle mają właśnie tą białą centkę, ale tak jak widać, no niektóre mają może troszeczkę jaśniejsze, a są no niektóre, no są ich trzy, ale praktycznie tak jakby tego, no to jakby przyłożył, to bardzo do siebie podobne te kurki są. No i tak jak każda kura pracuje nogami, no i to tak właśnie, tak jak teraz jak było mokro, no to zrobiły Armagedon taki, że nie wiadomo, czy ta trawa się jeszcze odbuduje, bo woda i kury to zrobiły taką robotę, że jak była trawa, no to tej trawy już za wiele nie zostało. Miejmy nadzieję, że się odbije na wiosnę ta trawa, no bo zawsze lepiej jak mają tą zieloną, a jak już tak wydrapią właśnie podczas deszczów tą trawę, no to już później jest ciężko, żeby ta trawa się odbudowała. A za bardzo nie ma możliwości do zmiany ich wybiegów. No nie są to dużo ilościowe, ale tak to trzeba trawę donosić. Jeżeli już nie będzie tak mało tej trawy, no to trzeba jej po prostu donosić. No to takie po prostu kurki jako drugie. Następnymi kurkami prawdopodobnie będą Lakenfeldery.
W tym stadzie. Tutaj mam 4. Ogólnie maksymalny, tak jak kiedyś wspominałem, maksymalną ilość w stadzie to jest 10 i to jest z czubatki staropolskiej. To mam w tym właśnie stadzie 10 kurek i 2 koguty, a przy Lakenfelderach to mamy 8 kurek i 2 koguty. Także taka propozycja, taka noworoczna na nowy rok. Jeżeli ktoś by poszukiwał jakichś kurek, to ja proponuję taką. Tak jak widać, charakterystycznie, charakter tych kur, takie spokojne, spokojne kury. No i no tak jak każda kura drapie. Niektóre mają mniejsze takie, powiedzmy, takie z tym właśnie drapaniem niektóre kury mają to, ale może one też tutaj są, przez to się tak zachowują, no bo słoma no i dostały jedzenie i tutaj może coś też było rozsypane, to tam coś wyszukują, jak widzą, że coś tam jest takiego, to no ale kury lubią kury drapać w ziemi, no i taka właśnie, taka natura kurza jest. A ten kogut naprawdę przeładnej budowy jest, no i kolorystyczny, tak jak widać, śliczny. Tylko niektóre mają bardziej, więcej na ogonie, więcej białego, ten ma powiedzmy jedno czy dwa piórka białe, tak, no ale to jest, powiedzmy, że to tak natura maluje te kurki, ale ogólnie są ładnej, ładnej budowy, w ładnej kolorystyce i no i nie są to kury, które są problematyczne. Są takie właśnie kurki, które są spokojne i takie ładnej budowy, takie jak tego, to są takie właśnie pełne. Jak mówiłem, to gdzieś koło kilo 80, kilo 80 jedna kurka, kogut koło 2,50, 2,20, no to zależy, tak samo nie ma. Tutaj ten akurat pewnie będzie ważył gdzieś z 2,7, no tak jak już dwuletni kogut, no to już ma tą masę taką dużą, no ale to są jest właśnie ten kogut, który był zostawiony przez 2 lata, a kurki były właśnie pracowane z innym kogutem, żeby wprowadzić nową krew. Bardzo ciężko jest pozyskać taki materiał, żeby dopasować. No i tu jest, no to jest dużym wyzwaniem. Nieraz ogólnie zauważyłem, że na polskim takim rynku jest dużo materiału, ale do kiepskiej jakości. Ludzie nie zwracają za bardzo uwagi i to się tak pogłębia. Ta jakość właśnie tych kur jest coraz gorsza. No tak jak niektórzy to potrzebują tylko na kurę, żeby nosiła jajko, no i w sumie nie zwracają No tak jest wyglądowy i jeżeli chodzi o standard kury jakiekolwiek, powiedzmy kiedyś nawet w komentarzu taki był taki komentarz, że każda kura w garku wygląda tak samo albo smakuje tak samo. No tak, ja do tego tak nie podchodzę, no ale no to takie jest ogólne podejście i ja to staram się właśnie, żeby wypracować takie linie tych kur, które będą no jakieś tam już są zapatrywania i w tym kierunku właśnie staram się iść, żeby te kury były coraz to lepsze. Ja mówię, że jeżeli chętnych, to zapraszam na wcześniejszy film, to był 2 lata wcześniej, o dominantach trójbarwnych i te kury były inne. Były bardziej, mniej takie z budowy, one były bardziej szczupłe, a te są już takie ładniejszej budowy. To jest takie wypracowanie moje przez 2 lata. Takie kurki się udało wypracować. No i tak jak mówiłem, no ja zostawiam te najlepsze, reszta idzie do osób, które chcą tylko mieć kurę, żeby jej nosiły jajka. No to dla nich to nie jest ważną budowa, tylko ważna, żeby była kura i żeby nosiła jajka. Także pozdrawiam wszystkich i jak zwykle zapraszam na kolejne filmy. Tak jak wspominałem, będzie prawdopodobnie teraz Lakenfeldery. Także do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.